Pozdrawiam wszystkie osoby pojawiające się teraz na ekranie i dziękuję za donaty. Ale nie przesadzajcie już więcej.
A na tym zlocie się coś działo ciekawego?
E, były pytania, ale to trwało tak długo, że skończyłem nagrywać, po, po, poszedłem sobie kurwa... Co jest? Czekaj! Czekaj! dziesięć tysięcy dostałem tego, donate'a, poczekaj, bo ja tego nie kumam już. Co? Czekaj, co jest? Ej, nie!
Od kogo?
Jezus Maria, czekaj!
Lepiej, żebyś to zgłosił, bo możesz mieć przypał.
Ja pierdzielę, ej, co jest? Nie, po, mówię jeszcze raz, nie, tak, nie róbcie takich, takich dużych donate'ów, nie, po prostu nie, bo to jest, to jest kurde banable, co nie? I ja mu to oddam.
Ja pier... Nie no, oddaj mu to lepiej, bo serio możesz mieć przypał.
Eee, pierdolę, poczekaj. Dobra, przeleję mu to z powrotem, raz, dwa, trzy, cztery, nie, czekaj, dziesięć, raz, dwa, trzy, eee, dobra. czterdzieści, dzięki mordo. Ale to za dużo, serio. Dobra. Przy, na, dzięki wszystkim za coś takiego, ale nie róbcie takich rzeczy.
Co to za typek?
Uff, ale czekaj, muszę ze screena zrobić tego donate'a normalnie. Ja pierdolę. dziesięć tysięcy donate. <laughs> Czajcie to w ogóle? Kurde, koleś mi przelał dziesięć ka. Myślałem, że tego cygana biznesu już nikt nie przybije, co nie? Że wiesz, będzie takie cztery ka donate i, i będzie git. <laughs> Ja pierdol, dziesięć ka. Co tam się stało w ogóle? Wiesz, i może ludzie za bardzo to wzięli na serio, ludzie może po prostu nie, nie, nie rozumieją sarkazmu, jak powiedziałem, że wszystko dla pieniędzy, to oni zrozumieli na serio, że ja wszystko dla pieniędzy zrobię, nie?
Y, tak.
No, to nie jest tak.
Mm.
Nie no, kurde, bardzo miło, nie? Ale aż... Znaczy, wiecie, że zaczęło mi serce bić?
No.
Nie z tego powodu z ilości pieniędzy, tylko z tego, że mogę za chwilę bana dostać, jakiegoś kurwa instant, wiesz, za prze, przelewy jakieś ogromne.
Oj, to jest bardzo prawdopodobne, ale chyba jak oddałeś to.
No, no w razie czego w logach będzie pisać, wszystko jest wyjaśnione.
Bo im ogólnie...
Tak, no jak oddałeś, to nie ma prawa cię.
No.
No.
Ogólnie to dopiero co wbiłem na serwer i z tego co widzę na czacie Gold, masa osób pisze o jakimś kasynie. Nie mam pojęcia o co chodzi, yy, ale jestem mega zaciekawiony. Fajne, to jest fajne, to coś dodają, nie? Coś, coś w końcu, coś w końcu się dzieje na tym serwerze. Yy, a takie kasyno może być naprawdę czymś ciekawym. Yy, już jedziemy to sprawdzić. I, i może być naprawdę spoko. Z tego co widziałem, na razie można wygrać maksymalnie tysiąc dwieście pięćdziesiąt za jednym razem.
Właśnie tak.
Ale A F X pisał, że ten, że stawki zostaną zwiększone później dopiero, gdyby, żeby nie można było zbyt, zbyt dużo wygrać. Dobra, czekaj, to było tutaj i tak, i ta piramida, nie?
A, rzeczywiście, jest nowy blip.
Ta koło G jeden. Dobra, dawaj tam, chodź do kasyna, chodź do kasyna. Mm.
Ja coś czuję, że za niedługo jak...
O, pana to.
Y... Ło.
To jest to kasyno, co z, z single player, nie było?
Tak.
Na czym to tu polega? Jednoręki bandyta, czyli czekaj, gdzie są takie...
Tu.
Jednoręki bandyta to były T T.
Tu masz.
Super slots.
Czekaj, o tu masz. Mniej więcej maksimum.
<laughs> O, czekaj, dobra, ja wstawię max pięćdziesiąt i kręcę tym.
trzysta czterdzieści pięć!
Co jest?
Wygrałem trzysta dwa...
Wygrałeś trzysta czterdzieści pięć! A to się normalnie wyświetla na tym tym, czy co? Ja tego nie kumam, czekaj, zakręć.
Ta.
O! Dobra.
sto! Czekaj, dobra, na, jest tak, r, czekaj, jest godzina time.
Jeszcze raz.
osiemnasta czterdzieści dwa i mam osiemdziesiąt cztery tysiące dwieście, dobra, będę po prostu kręcić.
Stuwa.
Stówę dostałem, pięćdziesiąt jestem do przodu. Dobra, lecę dalej. Ej, ja to lecę, jak nawet, ej, ja to pierdzielę. Ja nawet mogę przegrywać tutaj. Dobra, tym razem nie udało się, ale lecę dalej. U? U! Dwie stówy dostałem, trzy razy te malinki dostałem. Ej, stary, to jest... Normalnie tu się profity robi. Co jest? Ty, ale tu się naprawdę da z pieniądze wygrać duże. Co jest? I z dwie stówy znowu. Już jestem już dwie stówy do przodu, do przodu ogólnie z tego wszystkiego. Trzy razy sześćdziesiąt dziewięć.
Nie.
Ej, stary, już jestem pięć stów do przodu. Ej, to kasyno jest jakiś dzi...
A gdzie to ci się kręci?
E, no na tym tym, na tym e, jakby znaczniku, no jakby tym ekranie. Ej, ja jestem już pięć stów do przodu. Ale beka. Czekaj, ja... Ale lol. <laughs> To jeszcze nie jest dobrze zoptymalizowane, mi się zdaje. W sensie, wiesz, wygrywasz tak naprawdę tutaj większość tych.
Tak.
Uwaga! I z dwie stówy znowu, dobra, czekaj.
Ej, ale ja widzę, oni zaczynają, kurde, tego pyla reaktywować.
Ro rozkrę no rozkręcają go, nie? Te wakacje są i zaczęli go rozkręcać nieźle.
To co, a wszymy dzisiaj?
No, myślę, że tak.
<laughs>
Posiedzę sobie tutaj, zobaczę, czy to jest takie profitable bardzo, nie? O, znowu stówa do przodu. Nie, ciekawe to jest, bardzo ciekawe.
Mm?
Da się dużo zarobić tutaj, na pewno, jak masz szczęście, ale da się też chyba bardzo dużo przegrać, mi się zdaje.
Da.
O, i znowu pięć stów do przodu. No to jest bardzo różne, naprawdę. Ale już jestem pięć stów do przodu, na, nic nie robiąc, tylko e, siedząc sobie tutaj, nie? Więc o, o, uwaga, trzecia malinka, trzecia malinka i trzy stówy do wygrania.
Znowu dwie stówy.
No jeszcze, no to jest naprawdę strasznie dziwne, naprawdę strasznie dziwne. No i patrz. I dostałem w międzyczasie jeszcze premię dwieście pięćdziesiąt, także to sobie, to, to sobie odejmę.
czterysta. Dobra.
Right to osiemdziesiąt sześć tysięcy, nie? I wtedy kończę to. Dawaj, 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 malina. Dawaj, jest malina. No, jestem już tysiąc na plus, tak czysto. Dwie są, dobra.
Jeszcze raz. Idziemy na restart.
O, kolejne dwieście. No, czyli jestem już około tysiąc pięćset na plus w tym momencie. I uwaga, dwie malinki. osiemdziesiąt sześć tysięcy w tym momencie mam. Teraz tak, podliczając to, zacząłem jak miałem osiemdziesiąt cztery dwieście, do tego przyszła mi premia dwieście pięćdziesiąt, więc dodajemy do tego, to będzie osiemdziesiąt cztery pięćset powiedzmy. No to myślę tysiąc pięćset jestem na czysto do przodu. No powiem szczerze, to jest naprawdę opłacalne, w sensie to tutaj można serio dużo wygrać. W, nie wiem ile czasu mniej więcej zajęło w tym kasynie, bo czas dosyć szybko leci, jak widać, ale tysiąc pięćset euro na, jestem na czysto na pewno. E, z tego, z samego kasyna tylko. Także pff, zajebiście.